To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Jonasz. I w pierwszym czytaniu też słyszymy historię proroka Jonasza, który głosi nawrócenie mieszkańcom Niniwy. I żadnego znaku tam nie ma, tylko słowo Jonasza. On sam jest znakiem. Taki Jezus i Jego słowo musi nam wystarczyć. Ale ważne jest to, że Jonasz wzywa do nawrócenia. Ci ludzie, którzy przychodzili, ten tłum, który zaczął się gromadzić wokół Jezusa, pewnie Jezus znał ich serca i pewnie oni przychodzili często jak na spotkanie jakiegoś cudotwórcy, uzdrowiciela, ale nie myśleli o tym, że, że trzeba pokutować. A Jezus przede wszystkim wzywa do pokuty, do nawrócenia. Ci ludzie jakoś nie patrzyli tak na Jezusa. I może i my często w naszej wierze, w naszej modlitwie nie patrzymy tak na Jezusa, że my powinniśmy pokutować, nawrócić się, coś zmienić w swoim życiu. WielkiPost to jest przede wszystkim czas pokuty, czas nawrócenia. My powinniśmy uznać swoją grzeszność i pokutować trudności, jakie są w życiu. Ten nasz post, nasze wyrzeczenia, umartwienia, to powinien być przede wszystkim znak i wyraz naszej pokuty. Ale też i powinniśmy być jak Jonasz, który wzywa innych do nawrócenia swoim przykładem, swoją modlitwą i swoim słowem. Trudno jest kogoś tak wezwać do nawrócenia, ale wielu jest takich ludzi, którzy już dawno się nie spowiadali. Może trzeba by za nich się pomodlić, może trzeba by ofiarować jakieś wyrzeczenie, jakiś post za takich ludzi. Spróbujmy dzisiaj tak przeżyć dzień i ofiarować swoje trudności, wyrzeczenia za nawrócenie grzeszników, którzy już dawno nie zwracali się do Pana Boga. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.